Drop it.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem C J kropka com kropka p l. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z mojemc kropka p l, czyli przekozackiego serwera Real Life. No i cóż, dzisiaj myślę, że pobawimy się troszeczkę w mleczarza, żeby nie było zawsze to samo na odcinku. Okej, także weźmiemy sobie tutaj mleczarza. Mm, ciach, dowiemy się, gdzie tu trzeba iść. Um, trzeba znajdziesz budynku fabryki mleka. Budynek fabryki mleka znajduje się niedaleko salonu aut. E, pole kempingowe jest najbliżej. Dobra, to tak na szybko sobie ogarniemy. No i cóż, wielkie dzięki za łapki w poprzednim filmie. Chciałbym pozdrowić dzisiaj moich donatorów, Winmoxa, który wpłacił mi pięćset złotych, pana Kuczaka szesnaście, który wpłacił mi sto złotych, Naleśniczka trzy cztery pięć pięćset złotych, mister Niki, Nikej sześćdziesiąt dziewięć złotych oraz Zamianka sto osiemdziesiąt osiem, który wpłacił mi dwa tysiące złotych. Okej, a my już przejdźmy do odcinka. Tak, tu jest mleczarnia, to sp-, spoczko. Zaraz sobie troszeczkę podoimy krowy. Jeszcze nie widziałem, na jakiej zasadzie to działa. Jak widzicie, trochę mi przybyło kasy. Pograłem sobie trochę po, w nocy na tym serwie, żeby poogarniać. E, tego chyba tu nie było. Okej, to lecimy do szefa, tam jest chyba szefo, tak. Trochę lipa, bo nie mam nic do jedzenia oprócz tego spaghetti. I to spaghetti nie wiem, czy leczy mi tutaj um, głód, czy serca. Nie wiem, sprawdźmy. Głód, no i git. Okej, kupujemy buteleczkę, sprzedaj buteleczkę. Yy, kup puste butelki i klikaj nimi na krowę, aż zostaną napełnione. Maksymalna ilość bu-, pełnych butelek w ekwipunku to pięć sztuk. Dobra, czyli, yy, proste rozumowanie, wykupimy sobie od razu ich ze dwadzieścia. A w następnym odcinku oczywiście powiem wam, czy się opłaca ta praca. Myślę, że tak, bo w sumie troszeczkę sobie pochodzimy, ale dużo osób pisało właśnie, że jest opłacalna, więc zaraz się o tym przekonamy. Dobra, dojmy krówkę. Okej, już jedno jest zapełnione. E, to easy. Widzę, że bardzo szybko to leci. I mogę mieć maksymalnie pięć zapełnionych. Troszeczkę słabe. Troszeczkę nam opóźnia nasze pracę. No ale cóż. W sumie fajny bajer. Okej, mamy pięć buteleczek. Lecimy sobie na górę. No mamy. Come on. Dobra. No jeżeli chodzi o strażaka, to przeliczyłem to troszeczkę. I powiem wam, że yy, za dużo nie zarobimy sobie na tym strażaku. Do tego musimy jeszcze biegać. trzydzieści złotych jest chyba za miejsce, a sama gaśnica kosztuje trzydzieści złotych, więc mniej więcej wychodzi nam chyba z dziesięć dwadzieścia na plus. Także tak dwa na dziesięć bym powiedział. Tutaj już się grubo zaczyna. Ile kosztowała ta buteleczka? Jeszcze raz sprawdzimy. Buteleczka kosztowała jeden pięćdziesiąt, powiedzmy, że dwa, a tutaj już mamy dwadzieścia pięć.
Okej, dwa, a kupiliśmy dwadzieścia, czyli czterdzieści. No także spoko. To może być naprawdę bardzo opłacalna praca, coś mi się zdaje. Myślę, że to jest ostatni odcinek, w którym tak typowo będziemy sobie e, pracować. Następnym już postaram się kupić jakąś e, przyczepę kempingową, czy może nawet już auto. Na chwilę obecną auta są chyba zablokowane. Godzinę temu były zablokowane, więc myślę, że teraz też. Nie wiem, jakieś prace są nad nimi. Ale nie przejmujemy się, bo jeszcze nie zamierzam sobie ich, jej, jego kupić, tego auta. Po raz kolejny zapełniliśmy sobie buteleczki, lecimy na górę. Okej, czy skończyły się? Jeszcze dwa razy muszę przejść. Okej. Udało się. W sumie myślę, że może nawet w tym odcinku kupimy sobie jakąś przyczepę, jeżeli będzie wolna. Żeby przez cały czas po prostu nie pracować. A mamy osiem ka prawie. Nie wiem, ile przyczepy chodzą, tak mniej więcej. Zaraz pójdziemy na spawn i się dowiemy. Jeszcze tylko przejdę raz. Oddaliśmy, teraz przejdziemy jeszcze raz. Ciach. Zostawiłem sobie tutaj y, puszki, bo słyszałem, że można to do zoomerze oddać za pieniążki. To jest prezent? Nie, to jest głowa. A jak widzicie, mam fajną czapeczkę z daszkiem. Fajnie wymyślone. Okej, a i nie powiedziałem o najważniejszej rzeczy, o tym, że dostałem tu na serwerze rangę YouTuber, za co bardzo dziękuję. No i cóż, yy, może pozdrówcie it X D. Dobra, to <laughs> pozdrawiam Arka, bo od razu tutaj piszę, więc pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, oraz domu dwa tysiące jeden, o Boże, teraz zacznie się spam. Jako pozdrowić pana Rurkę również pozdrawiam, no i poz-, on też mnie pozdrawia, dziękuję bardzo. I dziękuję od Arka również. Yy, tutaj wybili mnie z rytmu, o czym ja mówiłem, a o YouTuberze. Mam tutaj dostęp do kilku dodatkowych komend, to jest V I P chyba? A nie mogę tutaj w tym terenie, okej, to czekajcie. Zapełnimy sobie jeszcze tylko jak najszybciej buteleczki. O, Kemkę jeszcze pozdrawiam, bo tutaj piszę. Okej, szybko, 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 szybko. Jeszcze dwie. Czyli tutaj nie można po prostu używać komend. Ciekawe. Yy. Ciekawe, ciekawe. Dobra, pięć mamy zapełnionych, już na górę nie idę. <laughs> Nie wiem, czy to na Tipacie było do mnie, ale jeżeli do mnie, to wielkie dzięki. No i cóż, użyjmy tutaj tej komendy V I P i mamy dostęp do kita. E V I P. Ok, zaraz zobaczycie, co w nim jest, albo w sumie teraz... Nie, jeszcze nie. Pójdę oddać to na górę. Kupić sobie jakieś jedzonko. Pójdziemy sobie poszukać jakiejś przyczepy dodatkowo. I myślę, że akurat wtedy będzie bardzo dobry <clears throat> pomysł, żeby akurat wtedy otworzyć sobie ten kit. Nie wiem dokładnie, w którą stronę trzeba iść, także się tepnę na to pole kempingowe.
Autobus przyjechał, nice. Dobra, jesteśmy na polu kempingowym. Tutaj z tego co słyszałem też jest jakaś praca, to może w innym odcinku. Ok, mamy pole kempingowe. Jak to teraz wygląda? Na trzy dni pięćset. Mogę wynająć od razu. Także może wynajmijmy sobie to teraz już. Możesz przyłożyć okres wynajmu. Aha, no dobra, mogę przedłużyć. No i gitara. Mamy swoją własną um, przyczepę kempingową. Taką dosyć małą, kurczę, ja nie wiedziałem, że tu są jakieś rodzaje tych przeczy, przy, przyczep, o Boże. Ale taka w sumie na start mi wystarczy. Wejdźmy sobie do niej. Jest wynajmowany przez C J kropka com kropka p l, nice. I tutaj mamy jakieś prezenciki. Czy to są prezenty do oddania? Nie, to jest głowa. To może zmienimy sobie głowę. Taką na świąteczną. Dobra. I teraz tak, jak tutaj mogę sobie y, ogarnąć przedmioty? Um, muszę pomyśleć chwilę. Pewnie można to gdzieś kupić. Aha, miałem otworzyć kita, to od razu może otwórzmy kita. To sobie schowajmy. I otworzymy sobie legendarnego kita E V I P. Ciach. Ok, mamy tutaj jakieś E Q. Może sobie od razu założymy. I jakieś dodatkowe narzędzia. Troszeczkę mi korci, żeby teraz pójść sobie zabawić się drwalem, ale dobra, nie. To w innym odcinku. Um, I teraz tak, idziemy na spawna. Ajajaj, mogłem sobie ustawić set home, bo pamiętam, że można. Chyba trudno. Yy, kupimy... S Aha, dostałem jeszcze dodatkowo befsztyki, no nice. To świetnie, nie będę musiał wydawać kasy. I teraz tak, gdzie ja muszę iść? Muszę iść do jakiegoś sklepu. Sklep mniej więcej jest gdzieś tam. Pamiętam, że tam gdzieś to było. Chyba tam. To przebiegniemy się, bo i tak mam dużo jedzenia. Tak, to jest chyba sklep, czy nie? Dobra, wejdziemy okno, bo nie wiem, gdzie tu jest wejście. Tak, tu jest jakiś handlarz, dobra, to, to może być tutaj. Ale wszystko jest pozamykane. Aha, do, o, kurczę, musimy poczekać, aż otworzą, no nie.
Two hours later.
Dobrze, troszeczkę to potrwało, ale już jesteśmy u handlarza i tak jak myślałem, tutaj możemy kupić sobie jakieś drewienko. Ehm, tanio nie jest, w sumie jest ta, nie wiem, nie wiem jak to przeliczyć, czekajcie, bo muszę teraz pomyśleć, co ja chcę zrobić. Na pewno chcę zrobić jakiś um, crafting. Dobra, kupimy sobie to, dębowe drewno. Tutaj mamy wełnę. Wełna chyba nam się do niczego nie przyda. Ym, szkło również nie przyda się, glina tym bardziej. Ym, piasek i kamień. Kamień w sumie nam się przyda, bo możemy sobie zrobić jakiś um, jakiś zwykły, nie wiem, na przykład piec. To jest zwykły kamień, dobra, kupimy i lecimy do naszego domu. Nie, nie zapisałem sobie homa, no tak myślałem. Teraz już nie zapomnę o tym. Lecimy sobie do naszego domku. Um, gdzie to jest teraz? <clears throat> Pole kempingowe, ok. Troszeczkę już wydałem w tym odcinku, widzę. Ale to nie ma co się przejmować. Um, bo dostajemy zasiłek co trzydzieści minut, a jeszcze jako, że jestem E V I P, to dostaję dużo więcej.
Znaczy jestem traktowany jako E V I P. Em, I tak. Teraz musimy odnaleźć naszą przyczepę. O nie. <laughs> Gdzie ja byłem? Czekajcie, to było gdzieś tam chyba. Tak, bo ja tutaj patrzyłem. Tak, to będzie tu chyba. Tak? Tak. Otóż to. Dobra, jesteśmy w naszej przyczepie. Zapiszemy sobie set home'a. Mm, I zrobimy sobie crafting table. Bardzo sprawnie. Postawmy sobie na przykład, czekajcie, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Tutaj. Dobra, i zrobimy sobie skrzyneczkę, czyli jeszcze troszeczkę więcej. Muszę sprawdzić jeszcze raz i do kiedy mam mm, tą przyczepę aktywną, jako moja. E, dziewiętnasta, dziewiętnasty, dwudziesty trzeci, dwunasty, a dzisiaj mamy dwudziesty. Tak? dwudziesty? dwudziesty. Nice. Do dziewiętnastej dziewiętnaście. Dobra, fajnie. Um, do dwudziestego, a, dwudziestego trzeciego grudnia, dobrze. Dobra, i może tutaj schowamy sobie nasze narzędzia. Na wszelki wypadek, jakbym umarł przypadkiem czy coś. Wodę mam uzupełnioną, więc raczej się na to nie zanosi. I czekajcie, mam jeszcze sześć ka. Mm, może pójdę kupić sobie samochód. Nie wiem, co mogę jeszcze zrobić tutaj w przyczepie. A miałem sobie zrobić jeszcze um, piecyk. E, no nie gadajcie, że to nie jest taki kamień, jak ja myślę. Adoptować możemy. Ale czekajcie, to, to jest za darmo, czy jak to jest? Nie, to mam jakieś rodzaje. Dobra. Także szalejemy dzisiaj z kasą. Twój zwierzak nazywa się Piesek, C J kropka com kropka p l. Dobra. Okej, sprzedajemy, no i myślę, że to tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. E, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.